Witajcie w kolejnym poradniku do gry Gothic. W tym poradniku pokażę wam, jak na początku gry w Gothic jeden zdobyć dosyć sporą ilość rudy. E, tak więc, e, to znaczy jest to dość duża ilość rudy jak na pierwszy rozdział, bo jak na szósty czy czwa-, jak na szósty, piąty czy czwarty jest to dość mała ilość. No ale przejdźmy do rzeczy. E, po pierwsze, e, musimy poczekać do pi-, godziny pierwszej w nocy w Gothicu, bo wtedy z warty schodzi szakal, który o tam sobie stoi, a teraz poszedł tam, więc spokojnie możemy w tym teraz pobić tego strażnika. E, tak ogólnie to niestety nie udało mi się do teraz tego problemu z rozdzielczością w Gothicu poprawić, no i jak widać są drobne lagi. Nie wiem, nie wiem co jest powodem tego. No to skoro potrafimy pobić Karima, to taki strażnik nie będzie dla nas większym problemem.
No i po facecie.
<clears throat> Aha, cóż, no wyrzucę rudę, którą dotychczas miałem, e, żeby można potem, żebyśmy, żebyśmy potem wiedzieli, ile zdobyliśmy. Bierzemy wszystko, co miał przy sobie. Teraz już nam nie będzie przeszkadzał, ponieważ nawet jak wstanie, to będzie się nas bał. Otwieramy drzwi, w środku jest Fisk. Bijemy go.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Zamkniemy sobie drzwi, żeby nikt nam nie przeszkadzał. Bierzemy od niego złoto. W-, w-, jest on kupcem, więc będzie miał go dosyć sporo. Jak na pierwszy rozdział sto osiemdziesiąt sześć bryłek to jest dosyć sporo, ponieważ za pięćset już możemy kupić najlepszy pancerz, e, który możemy zdobyć bez gildii. I otwieramy skrzynię prawo, lewo, le-, prawo, lewo, prawo, prawo.
Jeszcze tego pożałujesz!
I bierzemy kolejne osiemdziesiąt bryłek rudy. Możecie otworzyć także pozostałe skrzynie, lecz, e, w nich są tylko różne przedmioty, nie ma tam bryłek rudy. Idziemy dalej.
Ja nic nie widziałem.
<clears throat> Przepraszam. Jak widać, strażnik się nas boi. Teraz pójdziemy zabić Dextera, który ma jeszcze więcej rudy niż Fisk. dwieście bryłek. Przy okazji bierzemy towary wszystkich tych kupców, a oni nie będą na nas źli, jak z nimi pogadamy. To znaczy, no coś tam powiedzą, jakieś zdanie, ale nadal będą z nami handlować i w ogóle. Pobijemy jeszcze, e, Bal Parweza, który też ma przy sobie rudę, pięćdziesiąt bryłek. Można wziąć jego broń. No i może otworzymy sobie przy okazji jego skrzynię. Prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, lewo, lewo. dwadzieścia trzy sztuki bryłek, bryłek rudy. Tak więc sprawdźmy. Ile zdobyliśmy bryłek?
Jeszcze dostaniesz za swoje, bękarcie!
Pię- prawie pięćset... Prawie... Zamknij się. <laughs> Prawie pięćset pięćdziesiąt bryłek. Dokładnie pięćset czterdzieści dziewięć. Za tyle możemy już kupić e, spodnie kopacza. To teraz usłyszymy się za chwilę i zobaczymy, jakie będą ich reakcje w, trak-, w dzień. Do usłyszenia. Okej, zaczynajmy.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Szakal.
No i jak leci?
Możesz na mnie liczyć, chłopcze.
Jak widać, jest do nas cały czas pozytywnie nastawiony. Niestety mam lagi w Gothicu jedynce. Co to jest? Co się dzieje? Może dlatego, że mam siódemkę? Możliwe. Tak więc najpierw porozmawiamy sobie z Dexterem. Ale wiatr wody mi się zaznaczyło. Dexter. Chodź tu.
Znowu szukasz kłopotów?
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
No i nic poza tym, nadal chce z nami handlować.
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko...
Ha, towar najwyższej jakości. Już go nie masz. Fisk zareaguje podobnie.
To się chyba
Pokonałeś mnie w pięknym stylu, stary. Ale walka już skończona.
Patrzcie, on nawet jest w miarę pozytywnie nastawiony do nas.
nie mój problem.
Może nam nadal sprzedać zbroję,
Masz dla mnie...
Co?
którą sobie kupimy nawet.
Daj mi spod...
Dobry.
Cóż, jak widać, za te bryłki sobie już kupiliśmy. Tak jakbyśmy mieli za darmo spodnie kopacza. Porozmawiamy jeszcze z Balparwezem, który się tutaj zbugował.
Znowu szukasz kłopotów?
W sumie to można z nim rozmawiać, tyle że ja już z nim porozmawiałem, o czym tylko się dało. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik się przydał. Zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę, bo dzięki łapkom w górę więcej osób będzie mogło go obejrzeć. I zapraszam Was także do obejrzenia innych moich poradników. Na pewno jakieś linki będą w tle. Do zobaczenia, cześć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.